Słuchajcie uważnie, ponieważ to, czym za chwilę się z wami podzielę, to nie są typowe porady randkowe, które słyszycie w sieci. Większość mężczyzn uważa, że atrakcyjność to szybkie podrywy, drogie samochody czy duży portfel. Ale my, kobiety, zwracamy uwagę na coś zupełnie innego. Tu nie chodzi o głośne, ostentacyjne ruchy. Chodzi o te ciche, subtelne gesty, które umykają uwadze. Te, które sprawiają, że myślimy o tobie godzinami, a nawet dniami po tym, jak odszedłeś. A prawda jest taka, że większość facetów nigdy nie zdaje sobie sprawy, jak potężne są te sygnały. Ale dzisiaj ja łamię te schematy jeden po drugim, byście mogli użyć ich natychmiast. Jeśli zostaniecie ze mną do końca, pokażę wam nawet, jak te drobne sygnały mogą zmienić sposób, w jaki kobiety widzą was na zawsze. 1. Mocny kontakt wzrokowy. Trójkątne spojrzenie. Większość facetów to bagatelizuje. Myślą, że szybkie odwrócenie wzroku wygląda uprzejmie, albo co gorsza, unikają go w ogóle z powodu nerwów. Ale oto psychologia. Utrzymanie jej wzroku tylko sekundę dłużej niż zwykle czyni cię niezapomnianym. Wyobraź to sobie. Wchodzisz do kawiarni, ona podnosi wzrok, wasze oczy się spotykają, a ty, zamiast natychmiast przerwać kontakt, trzymasz to przez ten dodatkowy ułamek sekundy. Nie wpatrujesz się intensywnie, ale też nie odwracasz oczu. Spróbuj tego ruchu. Spójrz w jej lewe oko, potem w prawe, a następnie opuść wzrok na jej usta na pół sekundy, zanim wrócisz do jej oczu. To tworzy podświadomy wzór trójkąta, który wzbudza napięcie emocjonalne. Kobiety czują to natychmiast. Obserwuj jej reakcję. Jeśli spuści wzrok, a potem wróci do ciebie, jeśli włoży włosy za ucho lub przygryzie wargę, właśnie stworzyłeś iskrę, ten moment. Pewność siebie to nie bycie najgłośniejszym gościem w pokoju, to bycie w pełni obecnym. A kiedy to robisz, ona się do ciebie nachyli, zawiśnie na twoich słowach i da ci pełną uwagę, ponieważ twoje oczy powiedziały jej wszystko, zanim twoje usta powiedziały choćby słowo. 2. Prawdziwy uśmiech, męski półuśmiech. Zapomnij o wymuszonym, szerokim uśmiechu, który wrzeszczy o niepewności. Kobiety natychmiast wyczuwają fałszywe uśmiechy. To, co naprawdę nas oszałamia, to męski półuśmiech, ta subtelna, zrelaksowana mina, która mówi: jestem swobodny, jestem pewny siebie i nie muszę niczego udowadniać. Pomyśl o tym. Kiedy twój przyjaciel rzuca głupi żart i nie możesz się powstrzymać od uśmieszku, to jest ten vibe. Użyj go, gdy ją pierwszy raz zobaczysz lub gdy złapiesz jej wzrok w tłumie.
Jeszcze lepiej, po tym jak powiesz coś dowcipnego lub ona cię drażni, potrzymaj ten uśmiech przez sekundę, zanim zniknie. Ta pauza sprawia, że twoja obecność staje się magnetyczna. 3. Powolne pochylenie głowy. To jedna z najprostszych, ale najpotężniejszych niewerbalnych wskazówek, którą większość mężczyzn całkowicie przeocza. Kiedy z nią rozmawiasz lub, co ważniejsze, kiedy ona mówi, nie siedź sztywno jak na rozmowie kwalifikacyjnej. Zamiast tego rozluźnij ciało, lekko się pochyl i bardzo powoli przechyl głowę. To musi być subtelne, ale wystarczające, aby pokazać, że jesteś zaangażowany. Dlaczego to działa? Ponieważ kobiety są ekspertami w wychwytywaniu oznak uwagi. Lekkie pochylenie głowy komunikuje nam: nie tylko cię słyszę, ja cię naprawdę słucham. 4. Subtelny dotyk własnej szyi lub żuchwy. Ten gest jest podstępnie potężny. Nawet mężczyźni nie zdają sobie sprawy, że naturalnie wykonują go, kiedy myślą. Jeśli opanujesz go celowo, stanie się magnetyczny. Kiedy prowadzisz głęboką rozmowę lub nawet w cichej pauzie, pozwól dłoni lekko musnąć twoją żuchwę lub szyję. Nie przesadzaj, ma to wyglądać naturalnie, jakbyś zastanawiał się, co powiedzieć dalej. My kobiety jesteśmy biologicznie nastawione na zauważanie żuchwy i szyi. Silne linie żuchwy i odsłonięte szyje sygnalizują pewność siebie i męskość. Swobodnie zwracając tam uwagę, wywołujesz coś pierwotnego. 5. Pewny krok. Możesz nie mówić nic, a i tak przyciągnąć uwagę, gdy tylko wejdziesz do pokoju. Dlaczego? Bo kobiety zauważają wszystko w sposobie, w jaki się poruszasz. Język ciała mówi nam więcej niż twoje słowa kiedykolwiek powiedzą. Wejdź z ramionami cofniętymi, klatką piersiową lekko do przodu i głową prosto. Twoja obecność przemawia, zanim to zrobisz ty. Poruszasz się równym, niespiesznym tempem, bez pośpiechu, bez wahania, ramiona zrelaksowane, krok płynny. To jest pewność siebie. Nie starasz się niczego udowodnić. Ty już tam pasujesz. Twój chód mówi: wiem, kim jestem, nie muszę tego ogłaszać. 6. Powolne poprawianie ubrań. Robiliście to już wcześniej. Podciąganie rękawów, poprawianie koszuli, ale większość mężczyzn przeocza złoto. Tempo. Rób to wolno, z intencją. Nie nerwowo, ale w spokojnym, rozważnym ruchu. Kobiety obserwują, jak dbasz o siebie. Wyobraź sobie, swobodnie podwijasz rękawy, powoli odsłaniając przedramiona lub z precyzją poprawiasz zegarek. Bez słów sygnalizujesz: Jestem opanowany, jestem pewny siebie, panuję nad sytuacją. 7. Swobodne odchylenie się do tyłu. Większość mężczyzn popełnia błąd, pochylając się do przodu zbyt chętnie, próbując zaimponować. Prawda jest taka, że atrakcyjność nie mieszka w napięciu, lecz w relaksie. Kiedy siedzisz, lekko odchyl się do tyłu, oprzyj jedno ramię na oparciu krzesła. Utrzymuj otwartą postawę. Emituj swobodę. Jestem tu komfortowy, pasuję tu. My odczytujemy tę postawę jako pewność siebie. Mężczyzna, który potrafi wygodnie usiąść, nie musi udowadniać swojej wartości w każdej sekundzie. 8. Pauza przed mówieniem. Ten gest jest karygodnie niedoceniany. Większość mężczyzn się spieszy, próbuje wypełnić ciszę lub mówi za szybko. Ale sekret jest taki: cisza to władza. Kiedy ona zadaje pytanie, nie wskakuj natychmiast. Zrób pauzę na sekundę, spójrz na nią, może nawet uśmiechnij się lekko, a potem odpowiedz. To małe opóźnienie całkowicie zmienia dynamikę. Kiedy się spieszysz, wyglądasz na nerwowego. Kiedy robisz pauzę, wyglądasz na zamyślonego, opanowanego i kontrolującego sytuację. Pauza buduje napięcie, sprawia, że ona się nachyla, czekając na to, co powiesz. 9. Oferowanie dłoni lub delikatne prowadzenie. Nie chodzi tu o staromodność, ale o małe, opiekuńcze gesty, które wywołują coś głębokiego w jej psychice, poczucie bezpieczeństwa. Wyobraź to sobie, idziecie zatłoczoną ulicą, zamiast iść przed siebie, delikatnie kładziesz dłoń na jej dolnej części pleców, prowadząc ją. Albo kiedy wchodzi na schodek, oferujesz jej rękę, bez robienia z tego wielkiego wydarzenia, po prostu naturalnie. Te gesty mówią: jestem ciebie świadomy, pilnuję cię, prowadzę bez dominacji. Jeśli akceptuje twoją dłoń lub ściska ją z powrotem, to jasny znak zaufania. Oto prawda. Atrakcyjność nigdy nie polegała na tym, kto jest najgłośniejszy w pokoju, ani kto rzuca największym fleksem. Chodzi o ciche sygnały, o subtelne ruchy, których ona nie może zignorować. Utrzymuj kontakt wzrokowy, uśmiechaj się z pewnością, przechylaj głowę, powoli poprawiaj ubranie, chodź tak, jakbyś posiadał tę przestrzeń. Kiedy zrobisz pauzę przed mówieniem lub zaoferujesz jej rękę, ona poczuje coś głębszego niż słowa. Większość mężczyzn nie ma świadomości, że te gesty działają, ale wy już ją macie. To właśnie jest ciemna psychologia i wasz męski kod. Nie zapomnijcie polubić, subskrybować i udostępnić tego materiału znajomemu, który musi to usłyszeć. Wasza pewność siebie zaczyna się teraz.